Przeprowadziłem analizę SWOT dla obecności firmy w serwisach społecznościowych. Wynika z niej, że najważniejsze szanse dla przedsiębiorstwa to po pierwsze wzrost liczby stałych klientów i powiększenie bazy potencjalnych klientów, głównie dzięki możliwości zaprezentowania się szerszej społeczności. Kolejną szansą jest wzrost sprzedaży dzięki efektowi psychologicznemu. Przyjaciel kupił, tak wiele osób kupuje, czy też lubi to, to ja też mogę. Możliwość prowadzenia kampanii samemu, zwiększenie rozpoznawalności marki, możliwość wykreowania zupełnie innego jej wizerunku, np. marki nowoczesnej, otwartej na ludzi. Zagrożenia. Przede wszystkim to trudności z przekształceniem dużej ilości ruchu na wzrost sprzedaży. Ponadto częste ignorowanie reklam przez użytkowników portali społecznościowych, a przy samodzielnym prowadzeniu kampanii możliwość popełnienia błędów, które będą szkodliwe dla marki. Mocne strony to przede wszystkim niskie koszty rozpoczęcia i prowadzenia kampanii marketingowej, a także dostosowanie oferty do konkretnej grupy docelowej, np. studentów z konkretnego miasta, i duża interakcja z klientami. Mam tu na myśli rozmowy z nimi, ankiety o ich potrzebach, czy też sugestie. Słabe strony to przede wszystkim silna konkurencja, przeważnie z dużymi budżetami na kampanie marketingowe, duże zagęszczenie akcji marketingowych, długofalowość efektów, proces przełożenia kręgu społeczności na zyski jest często długotrwały. Wysokie koszty w przypadku bardzo efektownych kampanii marketingowych. Zdarzają się też oskarżenia firmy o praktyki typu spam. Wynika to głównie z tego względu, że jest duży natłok kampanii, jak również brak doświadczenia w osobistym prowadzeniu kampanii reklamowych. Facebook to bez wątpienia największa galeria handlowa na świecie. Tylko w Polsce do końca 2010 roku było zarejestrowanych ponad 8,6 miliona użytkowników, z czego ponad 4,5 miliona byli to użytkownicy aktywni. Czy potrafisz sobie to w ogóle wyobrazić? Ponad 4,5 miliona ludzi regularnie odwiedza to miejsce. Szacunki przewidują, że przy obecnym trendzie do końca 2011 roku liczba aktywnych użytkowników Facebooka może przekroczyć nawet 8 milionów osób. To blisko drugie tyle, co do końca 2010 roku. Olbrzymia część z nich to Twoi potencjalni klienci. Jeszcze nikomu na świecie i prawdopodobnie nikomu więcej nie udało się zebrać takiej społeczności w jednym miejscu.
Te dwa wykresy przedstawiają profil demograficzny Polaków korzystających z Facebooka. Jak widzisz, podział pomiędzy kobietami a mężczyznami jest porównywalny. Kiedy odniesiemy się do ich wieku, zauważamy, że są to głównie ludzie młodzi. Najwięcej osób jest z przedziału wiekowego pomiędzy 18 a 24 rokiem życia, a około 83% użytkowników Facebooka w Polsce nie przekracza 35 lat. I tutaj dochodzimy do kolejnego ważnego stwierdzenia. Facebook nie jest dla wszystkich. Mam tutaj na myśli oczywiście biznes. Nie każda firma odniesie korzyści z obecności na Facebooku. Bynajmniej na razie. Dlaczego? Odpowiedź jest tutaj prosta. Czy firma produkująca sprzęt rehabilitacyjny, który sprzedaje ludziom w wieku 50+, będzie tutaj miała się po co reklamować? Czy ludzie młodzi, mobilni i pełni energii będą się takim sprzętem w ogóle interesowali? Na Facebooku największe korzyści odniosą firmy, których grupą docelową klientów jest człowiek nieprzekraczający 35 roku życia. Pamiętaj, że zanim zaczniesz swoją kampanię na Facebooku, musisz przeprowadzić analizę swojej grupy docelowej i ich skłonności zakupowe. 10 przykazań promocji na Facebooku. Krótko i konkretnie. Po pierwsze, Facebook nie sprzedaje. Serwis społecznościowy oferuje możliwość znalezienia, dotarcia, zbudowania i utrzymania relacji z klientem. Nie jest platformą sprzedażową, bynajmniej na razie. Pierwsze próby sprzedaży przez Facebooka pojawiają się, jak to zwykle bywa, w Stanach. Czy sprzedaż na Facebooku się przyjmie, zobaczymy. Na razie w Polsce nie jest mile widziana przez użytkowników. Po drugie, zdefiniuj swoją grupę docelową i na niej skoncentruj swoją uwagę. Ustal budżet promocyjny. Pamiętaj, aby określając dzienne wydatki, mieć jasno sprecyzowane, co w zamian chcesz otrzymać. Wydatki planuj długofalowo. Reklamy dostosowane, tak zwane targetowane, mają sens tylko w większej ilości. Nie jest to przykazanie być może na miarę odkrycia Ameryki, ale każdy administrator powinien o tym doskonale wiedzieć. Stworzenie dwóch, trzech reklam i kierowanie jej do dużej grupy użytkowników jest po prostu wyrzuceniem pieniędzy w błoto. Po piąte, testuj różne wersje ogłoszeń reklamowych. Tylko w ten sposób znajdziesz optymalne rozwiązanie i zaoszczędzisz mnóstwo pieniędzy. Aby sprzedać, trzeba zbudować relacje. Ta prosta zasada dotyczy nie tylko Facebooka, ale również blogów czy e-mail marketingu. Wszystkie statystyki prowadzone przez firmy zajmujące się sprzedażą bezpośrednią wykazują wzrost zainteresowania ich produktem o przeszło 50%, gdy relacja i spotkanie ma charakter towarzyski, a nie stricte sprzedażowy. Nie katuj więc swoich fanów od pierwszego wejścia formularzami i opisami produktu. Daj się polubić.
Call to action, czyli wezwanie do działania. Pamiętaj, że tekstowe czy graficzne nawołanie do działania jest niezmiernie ważne. Ale ważne jest również to, że wszystkie prowadzone przez Ciebie akcje powinny mieć właśnie taki charakter. Powinny wzmagać aktywność użytkowników i pobudzać ich do działania. 8. Śledź na bieżąco efekty kampanii. Oszczędzisz dzięki temu wiele pieniędzy i zwiększysz efektywność swoich działań, dotrzesz do większej grupy konsumentów. Komunikuj się z osobami, które odpowiedziały na Twoje ogłoszenie. To właśnie one są Twoimi potencjalnymi klientami. I dziesiąte. Podglądaj, doszkalaj się i wyszukuj nowinek. Obserwuj najbardziej spektakularne facebookowe wzloty i upadki. Gwarantuję Ci, że jest to nauka cenniejsza niż wszystkie inne. W następnych nagraniach dowiesz się, jak dbać o swój wizerunek w mediach społecznościowych, jak profesjonalnie publikować posty na tablicy, aby nie zostać spamerem, jak zadbać o grafikę i treść Twojego fanpage'a, co to są aplikacje i co możesz dzięki nim zyskać oraz poznasz wtyczki społecznościowe i dowiesz się, do czego mogą się przydać również Tobie. Dziękuję Ci teraz za uwagę. Zapraszam na mój blog pod adresem michaljaniszek.pl. Znajdziesz tam wiele cennych informacji na temat e-biznesu, marketingu sieciowego, rozwoju osobistego oraz oczywiście mediów społecznościowych. A teraz na Twojej twarzy niech pojawi się ciepły uśmiech.